W tym roku, w 2022, dzięki dotacji Urzędu Marszałkowskiego Województwa Podkarpackiego realizujemy projekt, w wyniku którego powstaną trzy murale na terenie gminy Gać. Przywracamy do pamięci osoby, które są mniej znane, a niektóre z nich myślę, że zupełnie zapomniane.
Myślę, że ten portret dobrze tutaj wkomponował się w stare deski i będzie też cieszył oko mieszkańców. Jest to kolejna praca z naszego cyklu razem we współpracy z Fundacją Tradycyjna Zagroda. W przypadku tej realizacji używałem tylko koloru białego i czarnego. Rozcieńczałem te barwy jeszcze dodatkowo wodą. Zdjęcie, z którego korzystałem, było właśnie bardzo takiej słabej rozdzielczości, słabej jakości i stąd też taka koncepcja, taki pomysł, aby ta kolorystyka też była taka dosyć surowa i ograniczona. Są to farby przeznaczone do malowania elewacji, są one odporne na warunki atmosferyczne, także ta praca powinna co najmniej te kilka lat wytrzymać. Projekt czy też fotografię przenoszę za pomocą siatki kwadratów na ścianę. Pierwsza ta siatka powstaje na zdjęciu, później ta sama, tylko proporcjonalnie powiększona, powstaje za pomocą poziomicy i kredy na ścianie i w taki sposób właśnie przenoszę z takiego małego zdjęcia A4 projekt na duże, duże murale.
SkarbyDziedzictwa.pl Radość odkrywania to autorski program Fundacji Tradycyjna Zagroda. Powstał w 2020 roku. Wcześniej fundacja podejmowała różne pojedyncze działania w zakresie ochrony dziedzictwa kulturowego, a w 2020 roku, tworząc program, jak gdyby spakowaliśmy te działania fundacji, chroniąc kulturę, historię i przyrodę. W 2017 roku powstał pierwszy quest. W kolejnych latach powstało kolejnych kilka questów, w sumie jest ich teraz 9. Quest to są nieoznakowane trasy łączące element gry terenowej z podchodami harcerskimi. Przy okazji questów też powstają murale. Pierwszy mural, który powstał, to powstał właśnie w 2020 roku. Wówczas Przy okazji realizacji projektu, w czasie kiedy była pandemia, musieliśmy ten projekt mocno zmodyfikować. I w związku z tą modyfikacją zrodził się pomysł, żeby powstał również mural. Mural malował artysta pan Arkadiusz Andrejkow. W wyniku takiego połączenia doznaliśmy coś w rodzaju <laughs> olśnienia, że w zasadzie to o to chodzi. Quest jako nieoznakowana trasa zaczął być znakowany, malowanym muralem. Czyli osoby mogły się dowiedzieć, że w tym danym miejscu coś jest. Przy muralach instalowane są tabliczki z kodem QR, dzięki czemu można pobrać ulotkę questingową i wtedy wiemy, gdzie trasa questu się zaczyna. Zapraszamy do takiej zabawy, szukania tych murali. Tam są tabliczki, ale też więcej informacji można znaleźć na stronie SkarbyDziedzictwa.pl.